Witam w programie Porozmawiajmy z aktywnymi działaczami powiatu grójeckiego. Nazywam się Piotr Bernaciak, a moim i Państwa gościem będzie dziś Renata Klaus. Dzień dobry, Pani Renato.
Dzień dobry.
Pani Renata jest radną, sołtyską oraz działaczką społeczną z gminy Goszczyn. Mam dla Pani pytanie, parę pytań takich od społeczności. Na początek, jak się zaczęła Pani przygoda z działalnością społeczną?
Pierwszy raz w życiu poszłam na zebranie wiejskie i zostałam wybrana sołtysem wsi. czternastego lutego. Minęło w tej chwili dwanaście lat. Jestem trzynasty rok sołtysem, trzecią kadencję. No chyba było to szokiem dla wszystkich, bo nawet jak pytali y, potem po zebraniu, kto został sołtysem, no to część mieszkańców mówią, że nie wiedzą, jakaś kobieta. <laughs> No i tak to się zaczęło, także zaskoczenie chyba było dla wszystkich. No a ja jak już zostałam tym sołtysem, no to stwierdziłam, że coś trzeba zrobić oprócz, yy, oprócz zbierania placowego i, i dbania o ujęcie wody do chemizacji, więc zaczęłam jakoś tak tą naszą miejscowość troszeczkę rozkręcać. Było mi może o tyle łatwiej, że jestem absolwentem Wydziału Turystyki i Rekreacji, także mam też troszkę takie przygotowanie merytoryczne do tej działalności różnej, kulturalnej, więc zaczęłam na początek organizować różne wyjazdy takie dla mieszkańców. No, wycieczki, jakieś wyjazdy do teatru, do kina, spotkania integracyjne. Bardzo dobrze współpracowało mi się od samego początku z Ochotniczą Strażą Pożarną w Goszczynie, ze strażakami robiliśmy różne imprezy integracyjne, od tego zaczęliśmy. Takie na, na Dzień Kobiet, na, na Andrzejki, na Walentynki, takie spotkania dla mieszkańców. No i tak to poszło i trzynasty rok działa. <laughs>
No to takie pytanie od razu się nasuwa. Jak zmienił się Goszczyn, od kiedy została Pani sołtysem?
Nie wiem, czy się zmienił y, aż tak bardzo, bo jakoś tak wizualnie może tego nie widać, tak? No, no udało nam się kilka rzeczy zrobić, no ale to takich podstawowych jak remont przystanku czy jakiegoś tam domu, takiego, takiego budynku sołeckiego. Y, natomiast na pewno mieszkańcy się chętniej spotykają, bo przez ileś lat nie było w ogóle żadnych imprez, żadnych takich spotkań dla mieszkańców, a w tej chwili y, takie systematyczne już spotkania są y, i mieszkańcy pytają, kiedy będzie następne, więc y, jakieś pikniki z okazji Dnia Dziecka, czy, czy takie imprezy integracyjne z okazji Dnia Kobiet, no to, to już tak się wpisało na stałe w nasz harmonogram i, i działa, i, i całkiem dobrze działa. Zawsze mamy komplet na tych wydarzeniach. <laughs>
Opowiada Pani o piknikach, o remontach.
No, za tym zawsze idą pieniądze. Czy w gminie Goszczyn istnieje budżet sołecki?
Nie, nie mamy. Jeszcze będąc sołtysem, nie będąc radną, wnioskowałam o to w poprzedniej radzie. Odmówiono tego, kierowała się, kierował się pan wójt i, i członkowie rady tym, że Goszczyn to jest sama miejscowość Goszczyn, to jest jedna trzecia gminy. Nasza gmina jest bardzo mała, około trzech tysięcy mieszkańców, więc jak to się przelicza procentowo na mieszkańca, no zabralibyśmy jedną trzecią wszystkich środków inwestycyjnych na, daną, na, na dany rok, tak, dla całej gminy, więc no, pozostałe miejscowości by miały trudno skorzystać z jakichś tam środków, więc no, nie ma u nas wydzielonego budżetu sołeckiego.
No to jest problem większości gmin wiejskich z terenu powiatu grójeckiego, z tego co widzę, a większość mieszkańców jednak nie wie, czym jest budżet sołecki. Czy mogłaby Pani, mając wiedzę swoją, przybliżyć to, jak wygląda budżet sołecki? Co to są za pieniądze, na co te pieniądze mogą być wydane?
To są środki budżetu gminy, naliczane, tak jak mówię, to jest w przeliczeniu na jednego mieszkańca, są to środki inwestycyjne i te środki mogą, to decyduje zebranie wiejskie mieszkańców, mogą być przeznaczone na inwestycje w danej miejscowości. Więc to mogą być chodniki, lampy, ścieżki rowerowe, droga jakaś i postępowanie całe prowadzi gmina, natomiast wieś na zebraniu wiejskim decyduje, na co te środki w danym roku są przeznaczone.
Super, bardzo dziękuję za to objaśnienie, bo mam wrażenie, że bardzo mało mieszkańców wie, czym jest budżet sołecki i że coś takiego w ogóle istnieje.
No u nas była też taka sytuacja na samym początku, jak ja zostałam sołtysem po tych pierwszych wyborach, jak pytałam, no to na przykład zostaliśmy poinformowani o tym, że budżet sołecki to wiąże się z prowadzeniem przetargów przez sołtysa i całego postępowania finansowego. Taką dostałam informację i po prostu sołtysi jak się wystraszyli, tak absolutnie oni nie chcą żadnego funduszu sołeckiego, nic, ale to jest oczywiście no, no niezgodne z prawdą, tak? No nie tak to wygląda. My tylko decydujemy wstępnie o przeznaczeniu tych środków finansowych, znaczy my, mieszkańcy danej miejscowości, natomiast całe postępowanie prowadzi gmina.
Dokładnie tak. Ale wiem, że jest Pani też radną w swojej gminie. I pierwszy raz w historii tego programu mamy osobę, która pełni dwie funkcje, sołtysa i radnej. I chciałbym zapytać o porównanie tych dwóch funkcji. Co jest lepsze, co jest gorsze, a co jest trudniejsze?
Wydaje mi się, że i więcej satysfakcji, i, i fajniejsze jest bycie sołtysem. No, bycie radnym, no na pewno jest to jakiś prestiż, ale też duża odpowiedzialność za całą gminę, tak, nie tylko za ten okręg wyborczy, z którego się startowało, tylko, tylko no, no odpowiada się przed wszystkimi mieszkańcami całej gminy. No i, i Nie wiem, wydaje mi się, że jak sołtys ma takie większe możliwości działania lokalnie, natomiast no, no w bycie radnym to są pewne ograniczenia, tak? Trzeba, trzeba jakoś tam się dostosować, iść na ustępstwa, no, no wiele rzeczy tak.
To taka polityka lokalna po prostu.
Tak, oczywiście, no na każdym szczeblu no, zaczyna się to właśnie od, od małych gmin.
Nie? Ale problem jest, zauważyłem w Polsce coraz większy, że mieszkańcy nie chcą zostać radnymi, e, przepraszam, sołtysami. I e, czy jest jakieś, nie wiem, czy ma Pani jakieś e, słowa zachęty, żeby ludzie chcieli być sołtysami?
To znaczy, wie pan, są takie środowiska, gdzie y, co by nie zrobił i jakby się sołtys nie starał, zawsze będzie źle i zawsze będą niezadowoleni. Natomiast no nie oszukujmy się, tyle sołtys może, ile mu wieś pomoże. Więc jeżeli jest grupa ludzi, którym zależy, którzy są chętni poświęcić swój czas, bo to jest poświęcenie czasu wolnego, takiego przeznaczonego na odpoczynek, czasami na ciężką fizyczną pracę.
Dokładnie.
Bo to nie jest tylko tak, że papiery i tam się puści kartkę raz na, na, na kwartał, czy zbierze się podatek. Nie, często jest to ciężka fizyczna praca, gdzie trzeba coś wykonać, trzeba coś zrobić, dać swój sprzęt yy, i no i na, na tym to polega, na współpracy, na zachęceniu tych ludzi, że jak ja stanę i będę pokazywała palcem, ty masz zrobić to, ty masz zrobić to, to przyjdą raz. Więcej się nikt nie pokaże.
No tak.
Trzeba zawijać rękawy i pracować razem.
Wspólnie.
Więc y, mówię, czasami jest ciężko przebić się przez taki mur, ym, bo jak już się taką wyrwę małą zrobi w tym murze i jak już ma się pewną grupę ludzi, tak jak ja mam u siebie naprawdę fajnych ludzi, jest łatwiej.
Mhm.
Wszystkim się nie dogodzi. Nie ma takiej możliwości. Także no to chyba na tym polega, że, żeby, żeby mieć poparcie, nie tylko, że pójdzie się na zebranie i wybiorą mnie sołtysem i, i fajnie, hura, ale, ale mieć tą grupę ludzi, na których się można powołać, z którymi można pracować i coś robić. No i, i, i to bywa najtrudniejsze. I dlatego chyba, bo tak, u nas w naszych okolicach nie ma żadnego wynagrodzenia finansowego. Tak, jedynie u nas w gminie Goszczyn jest tylko prowizja od zebranego podatku, no ewentualnie za uczestnictwo w sesji jest płacone. Nie ma żadnej pensji. Jest to no, ciężkie, bo, bo trzeba często poświęcić i swój czas, i paliwo do samochodu, i żeby coś gdzieś jechać, załatwić, tak? No ludzie nie chcą.
No tak, jest wiele ukrytych kosztów tej, tej funkcji faktycznie.
Tak, tak.
A dużo osób teraz płaci podatek i przez internet i, i tej prowizji też nie ma.
Oczywiście. Wiem, też są grosze czasami.
No, dokładnie. Ale wracając jeszcze do pieniędzy, bo zapytałem o budżet sołecki, ale ciągle mnie zastanawia jeszcze, to skąd bierzecie pieniądze na remont przystanku, czy właśnie remont świetlicy?
Z projektów.
No to po...
Projekty, projekty, udział w, w różnego rodzaju przedsięwzięciach i przez lokalne grupy działania, przez stowarzyszenia, Urząd Marszałkowski, Powiat Grójecki, także no, no i chodzenie często też od sponsora do sponsora.
Mhm.
Także zbieranie jakichś tam środków na, na różne rzeczy.
Czyli... I rozumiem, że właśnie po to powstało K G W, Koło Gospodyń Wiejskich w Goszczynie, tak, żeby te środki pozyskiwać, bo chciałbym to rozjaśnić dla naszych widzów, którzy nie do końca wiedzą może, jak te pieniądze są pozyskiwane, no bo to nie jest tak, że pani...
Też. Tak. No tak, jak nie mamy funduszu sołeckiego, ale jest na przykład taka możliwość, jest takie stowarzyszenie Mazowsze Lokalnie i oni na przykład ogłaszają co roku konkursy na jakieś tam przedsięwzięcia na wsi i niekoniecznie trzeba być stowarzyszeniem czy formalną grupą, są też inicjatywy oddolne, grupy nieformalne, gdzie zbiera się pięcioro mieszkańców, zawiązuje grupę, pisze projekt i, i my tak pozyskaliśmy część pieniędzy jako, jako grupa nieformalna, a potem poszliśmy za ciosem i, i, i na przepisach ustawy z dwa tysiące osiemnastego roku o kołach gospodyń wiejskich założyliśmy koło gospodyń wiejskich w Goszczynie.
Mhm. Super.
No i same działamy też y, dzięki wsparciu y, różnych projektów. Działamy, remontujemy naszą siedzibę, bo sołec, mamy podpisaną umowę z sołectwem na, na wynajem lokalu. Natomiast ten lokal był w skrajnej ruinie, tam nie było nic. To prawie czterdzieści lat stało puste, bez okien, drzwi, podłóg, bez żadnych instalacji. A w tej chwili mamy tam wyremontowaną swoją siedzibę, właśnie jeszcze nam został dach do zrobienia.
To jaki był koszt wyremontowania takiej siedziby? Przybliżony jakiś?
W granicach pięćdziesięciu tysięcy to było z tych projektów różnych, natomiast pracy naszych członkiń i rodzin naszych, no to nikt nie liczy, nikt nie jest w stanie tego wycenić w tej chwili po czterech latach.
Nikt nie liczy. Czy remont waszej siedziby aktualnej to jest coś takiego największego, czym, z czego jest Pani dumna ze swojej działalności społecznej?
Pewnie tak, pewnie tak, bo, bo nie mieliśmy swojego konta i, i tak naprawdę to wszyscy chyba w powiecie albo dziewięćdziesiąt dziewięć procent kół gospodyń nam tego zazdrości, bo, bo jak kończymy jakieś zajęcia, kończymy warsztaty, zamykamy, wychodzimy, nie musimy tego chować, zabierać. No, sytuacje są różne, w remizach wiejskich też współpraca układa się różnie. My mamy naprawdę super sytuację, że mamy ten swój budynek. Może niektórym się wydawać, że mały, może nie takie warunki w nim są, ale to, co, po, to, co jest potrzebne, jest i nam to wystarcza.
Jest Pani też pilotem wycieczek.
Tak.
Mam pytanie od mieszkańców powiatu grójeckiego. Co jest ciekawego w gminie Goszczyn, co mieszkaniec powiatu grójeckiego mógłby zobaczyć w jednodniowej wycieczce?
No i tu mamy problem, bo u nas naprawdę, no mamy na przykład y, pałac w Sielcu, ale on jest y, zamieszkały przez prywatnych y, mieszkańców, nie jest udostępniony do zwiedzania, nie jest odrestaurowany.
Mhm.
No i kościół w Goszczynie bardzo ładnie odrestaurowany z kolei, ale takich atrakcji turystycznych u nas nie ma po prostu. Nie ma. Maleńka, maleńka gmina, nie mamy ani rzeki, ani zalewu żadnego, ani jakichś zabytków y, kultury, no po prostu nie ma.
Mhm. No tak, to jest to jedna z najmniejszych gmin na Mazowszu, więc...
Tak, tak.
Ale warto zawsze pytać, bo może są jakieś perełki do tego.
Tak, to znaczy tak, my się chlubimy tym, że y, może nasza miejscowość akurat niekoniecznie, ale w sąsiedniej miejscowości Bądków powstała od, od Królowej Bony.
Mhm. O.
Także u nas ten trakt królewski przebiegał, także Goszczyn jednym, jest jednym z naj, jedną z najstarszych miejscowości na terenie województwa na pewno mazowieckiego. Prawa miejskie miał już w czternastym wieku, także ostatnio właśnie pan wojewoda wystosował pismo do, do Rady Gminy, czy jesteśmy zainteresowani przywróceniem praw miejskich. No, wstępnie Rada przegłosowała, że tak, jak się dalej potoczy, jeszcze nie wiemy.
No to bardzo interesujące.
Tak, bo prawa miejskie zostały odebrane Goszczynowi w ramach represji po upadku Powstania Styczniowego.
No tak, ale trzeba spełnić dużo wymogów, żeby to prawo miejskie zostało przywrócone.
Ale w tej chwili są dosyć uproszczone te procedury, bo wcześniej było między innymi, że miejscowość miała mieć dwa tysiące mieszkańców, w tej chwili już nie ma tego wymogu.
Aha. Okej.
Także myślę, że te procedury są już takie prostsze niż kilka lat temu. I te miejscowości właśnie, które utraciły prawa miejskie w ramach represji, po kolei je odzyskują. Oczywiście tam, gdzie są zainteresowani.
Oczywiście. No dobrze, a mam takie pytanie o przyszłość. Jakie Pani ma marzenia, może jakieś cele, plany na kolejne miesiące?
Oj, na kolejne miesiące to mamy bardzo dużo planów, bo mamy tak napięty harmonogram, że, że ciągle tych działań u nas jest i ja już przestałam, przestałam pisać wnioski i projekty, ponieważ brakuje czasu na ich realizację. I mamy zaplanowane właśnie, w najbliższą sobotę bierzemy udział w pikniku ekologicznym w Grójcu.
Mhm.
Potem dwudziestego maja robimy piknik ekologiczny u siebie przy kole gospodyń. trzeciego czerwca Strażacki Dzień Dziecka z naszymi strażakami z Goszczyna. Później nasza gmina organizuje też piknik taki gminny. Kolejnym wydarzeniem, myślę, będzie u nas też taki piknik dla mieszkańców Natura od Kuchni z Lasami Państwowymi. W ubiegłym roku robiliśmy świetny odbiór był i bardzo dużo było chętnych.
No i jeszcze udział w dożynkach powiatowych, udział w Święcie Jabłka, także jest tych imprez. A, przepraszam bardzo, Festiwal Kół Gospodyń Wiejskich w Grójcu, tak.
No proszę.
Bardzo się cieszymy na taką imprezę i powiem nieskromnie, że miałyśmy w tym taki maleńki swój udział, bo pierwszą taką imprezę dla kół gospodyń zorganizowałyśmy my u siebie. Zaprosiłyśmy koła gospodyń z całego powiatu, żeby to nie był konkurs, tylko żeby sobie fajnie spędzić razem czas, posiedzieć, pośpiewać, pobiesiadować i bardzo fajna impreza była.
Co mogę powiedzieć? Życzę, żeby to wszystko się spełniło, żeby doszło do realizacji. Dziękuję Pani za poświęcony czas, za wywiad.
<laughs> Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszam do zgłaszania kolejnych kandydatów do naszego programu i widzimy się w kolejnym odcinku. Do widzenia.